Siema, ja jestem Trzeci, a dzisiaj odcinek, kolejny odcinek z Akinatora, ponieważ chcieliście. Wbiliście łapeczki w górę pod poprzednim odcinkiem, tyle, ile prosiłem, żeby był kolejny odcinek. Więc po tym odcinku, jeśli wbijecie 10 łapek w górę, to wrzucam kolejny odcinek z tej serii na moim kanale z Akinatora, więc wbijcie te łapeczki w górę, bo jest to naprawdę bardzo ciekawa seria, tutaj, no, są to ciekawe odcinki do oglądania, myślę. Więc dzisiaj sobie sprawdzimy, czy Akinator zna pana P. Więc zanim jeszcze zaczniemy, to zostawcie subskrypcję na moim kanale, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, kto jeszcze tego nie robi, to wtedy będziecie otrzymywali powiadomienia o moich filmach. Oraz zostawcie pod tym odcinkiem właśnie łapeczkę w górę, bo 10 takich łapek to będzie właśnie kolejny odcinek z tej serii z Akinatorem. No i słuchajcie, tutaj macie mojego Instagrama w lewym dolnym rogu, wbijajcie, zaobserwujcie, będzie naprawdę mega, mega miło. No i teraz już lecimy sobie z pierwszym pytankiem, także uwaga. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Nie. Pan P nosi męskie ubrania. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Nie. Pan P nie żyje w moim kraju. Czy twoja postać jest człowiekiem? Nie. Pan P nie jest człowiekiem. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? No, jest to taki jakby pingwin, więc tak. Czy twoja postać pochodzi z bajki? Nie. Zdecydowanie nie. Czy twoja postać pochodzi z gry Brawl Stars? Tak. Czy twoja postać jest pingwinem? Tak. Czy twoja postać jest członkiem legendarnego zespołu? Nie. O, i uwaga, 3, 4, myślę o Mr. P. Także jak widzieliście, Akinator bardzo szybko odgadł pana P, więc macie tutaj potwierdzenie, że zna on pana P. Niestety nie wiem dlaczego, ale w Akinatorze nie ma dodanego zdjęcia pana P. No ale przynajmniej dobrze, że on zna tego pana P, więc bardzo dobrze, więc macie już odpowiedź w tym odcinku, że zna on pana P. Więc no krótki odcinek, bardzo szybko odgadł Akinator pana P, więc wbijajcie 10 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. No więc ta seria jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, więc ja już się z wami żegnam. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze ostatnią rzecz, którą zrobię, to zapraszam was do mojego klubu w Brawl Stars, klub o nazwie Klub Trzeciego. Jest on dostępny od 0 pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i klub ma prawie 1 000 000 pucharów, także naprawdę jest to mega duża liczba pucharów jak na klub i klub się mega, mega dobrze rozwija. Więc ja już nie przedłużam i jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Akinator, a ja przypnę wam serduszko, więc naprawdę warto tak napisać, więc ja już nie przedłużam tego odcinka, to by było na tyle, no i cześć!